Cześć, witajcie moi drodzy. Dzisiaj kolejny film z tematu budowy mojego S U V campera, mianowicie bardzo ważny update. Jak pewnie widzieliście, słuchaliście, mam nadzieję, że oglądaliście poprzedni odcinek, to wiecie o moich takich dylematach związanych z tematem, co kup, jakiego powerbanka kupić, jak zaopatrzyć się w dobre, niezawodne, duże źródło energii na, na wyjazdy, tak żeby ładować aparata, aparata, <laughs> baterię do aparatu, żeby ładować komórkę, żeby ładować laptopa, żeby mieć światło, żeby mieć może jakiś właśnie wentylatorek podładować. Generalnie coś, co da mi tą niezależność i wolność podczas wyjazdów, żebym nie musiał cały czas myśleć, gdzie zajechać, żeby wszystko naładować, czy ewentualnie cały czas, nie wiem, palić silnik, żeby ładować wszystko z alternatora, wszystko mm, podpinać po, pod gniazdo zapalniczka, to jest też bardzo mm, męczące i, i w sumie jak się czasem siedzi w samochodzie gdzieś w fajnym miejscu, to nie chce się po prostu odpalać tego silnika, żeby to warczało, burczało i kopciło. Wiadomo jak jest. Tak więc bardzo ważny update dzisiaj. Zapraszam Was do obejrzenia, ponieważ za mną jest paczka, która przyszła wczoraj. Pokażę Wam, co jest w środku. Zrobimy taki szybki unboxing i opowiem Wam, dlaczego zdecydowałem się na to, na co się zdecydowałem. Tak więc zapraszam, oglądajcie, zostańcie ze mną. To oto, moi drodzy, jest mój wybór. Mój wybór. I słuchajcie, nie jest to Jackery, o którym mówiłem tyle na, w poprzednim, w poprzednim odcinku, ale jest to produkt konkurencji i zaraz zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Jeszcze w takim słowem wstępu. Jestem mega zadowolony, że znalazłem bardzo fajną ofertę na to. Poniżej wrzucę Wam link do strony internetowej, sklepu internetowego, skąd zamówiłem to coś. I od razu mówię, że film nie jest w żaden sposób sponsorowany, nie jest to reklama, nikt mi za nic nie zapłacił. Na razie samego produktu nie będę Wam polecał, powiem o pewnej specyfikacji, dlaczego się zdecydowałem na to, a nie na, na Jackery.
ponieważ ma bardzo duże, ma kilka bardzo dużych atutów właśnie. Natomiast już po wyjeździe, po jakichś doświadczeniach zrobię Wam pełną recenzję, czy jak to się rzeczywiście sprawdza w terenie, ponieważ no, póki co doświadczenia z tym jeszcze nie miałem, więc nie mogę polecać czegoś, co jeszcze nie używałem oczywiście, tak? Piękne pudełko. To jest to, co wybrałem. Jest to firma ecoflow, duży bank energii, e, posiadający pojemność e, dokładnie pięćset, e, pięćset, pięćset siedemdziesiąt, bo nie, pięćset siedemdziesiąt sześć dokładnie watogodzin, co w porównaniu z Jackery, tym średnim modelem, tym Jackery pięćset, y, ma ponad sześćdziesiąt watogodzin więcej. Słuchajcie, mimo że kategoria jest cenowa jest ta sama. Troszkę już zdradziłem. Produkt nazywa się ecoflow, dokładnie River Max, ecoflow River Max. I co mnie skusiło, słuchajcie, do tego, żeby wybrać to, to jest po prostu wczytałem się nieco specyfikację, pooglądałem testy na YouTubach, między innymi testy porównawcze produktu ecoflow oraz tego Jackery, o którym myślałem. No i wszystko, naprawdę wszystko przemawiało z-, na korzyść produktu ecoflow. Jackery jest bardzo dobrym produktem i nie ma co tu ujmować, natomiast technologie tam użyte wydają się być troszkę przestarzałe, o czym za chwilę Wam powiem, co mam na myśli mówiąc technologię. Ładnie zabezpieczone. Pudełeczko z okablowaniem. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. I sam bank energii. To jest taka skrzyneczka z bardzo wygodnym uchwytem. Tak to wygląda, słuchajcie. Tak to właśnie wygląda. Bardzo elegancka, czarna, ładna. Dobra. I teraz tak, ten produkt, słuchajcie, jest bardzo pojemny, jak mówiłem. I co najciekawsze, ma właśnie technologię bardzo szybkiego ładowania. Jest napisane, że od zera procent do osiemdziesięciu procent ładuje się w godzinę. Oczywiście przy użyciu gniazdka sieciowego.
co mnie mega bardzo mocno przekonało do tego produktu. Oczywiście ładowanie też jest z, może być z panelu słonecznego, co też ma dużo lepsze parametry, ponieważ Jackery pięćset, czyli ten model taki podobny do tego modelu, wykorzystuje maksymalną moc solarów niby z te sto, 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 sto watów, a tak naprawdę w praktyce nie, nie skacze wyżej niż siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć watów mocy jakby wchodzącej, więc kompletnie nie wykorzystuje potencjału tak naprawdę solara. Natomiast ten nie dość, że ma, może korzystać z dużo mm, potężniejszych solarów, bodajże chyba do dwustu watów, no to spokojnie po sto kilkanaście, sto kilkadziesiąt nawet wat energii ze słońca możemy ładować. To oczywiście przekłada się na szybkość ładowania, długość y, tego ładowania. Co jeszcze? Wyświetlacz. Wyświetlacz, słuchajcie, jest, jest dużo bardziej funkcjonalny. Ja Wam może tutaj pokażę troszkę z innego kąta. Wyświetlacz jest dużo bardziej funkcjonalny, bo mamy nie tylko y, moc wchodzącą, moc wychodzącą, wskaźnik oczywiście napełnienia, ale również mamy podane i czas y, przy ładowaniu mamy podany na przykład y, czas, jaki został do, do pełnego naładowania. To jest dużo większa funkcjonalność jakby samego panelu, gdzie, gdzie w Jackery mamy tylko moc wejściową i moc wyjściową, nie mamy szacowanego czasu do rozładunku lub do rozładowania się lub, lub całkowitego naładowania. I też jest jeszcze mega taka fajna funkcjonalność, że do tego produktu możemy sobie ściągnąć aplikację na telefon i z poziomu aplikacji sterować wszystkimi tutaj parametrami, kont- kontrolować parametry, sterować włączaniem, wyłączaniem. Mnóstwo, mnóstwo funkcjonalności też jest właśnie w aplikacji, czego nie ma w ogóle w Jackery. Tu są jakieś panelki LEDowe, to też sterujemy tym z pozycji aplikacji. Ja prawdopodobnie będę miał to wyłączone, chyba że w nocy na przykład ustawię sobie jakieś delikatne niebieskie światełko, żeby mi ładnie oświetlało klimatycznie samochód. Oczywiście funkcja latarki, światło ciągłe, światło mocne.
Ciekawostka, sygnał S O S. No i też yy, mały, bo mały, ale plusik dla, dla tego ecoflow. Ma różne tryby latarki. W Jackery mamy tylko jeden tryb. Ale to jest, mówię, to jest taki tylko mały plusik. Co jest dużym plusem, to jest to, że mamy nie tylko trzy wyjścia U S B zwykłe, ale mamy też wyjście U S B C. I tutaj mamy też właśnie wyjście, jedno z wyjść U S B jest do szybkiego ładowania, gdzie idzie dużo większa moc, czyli do tych urządzeń takich, które mogą przyjąć większą ilość energii. I tak samo tutaj mamy wyjścia na dużo popularniejsze wtyczki, które są używane w bardzo, bardzo wielu e, takich zasilaczach, e, e, czego nie ma właśnie w Jackery. Tu mamy oczywiście wejście dwanaście wolt chyba. Tak, tu mamy dwanaście wolt, czyli takie gniazdo zapalniczki. I co my tu jeszcze mamy? Cała masa. Tu mamy podłączenie ładowania z sieci. Tu mamy, mm, będę musiał jeszcze poczytać dokładnie, dwadzieścia pięć wolt, dwanaście amperów max. Jeszcze jakieś wtyczki. To jest prawdopodobnie do solara, tak, to jest do solara. Wtyczka do ładowania. Z drugiej strony mamy aż dwa wyjścia, gdzie możemy podłączyć dwa urządzenia normalnie na prąd dwieście trzydzieści wolt. Wszystko jest od-, odrębnie oczywiście włączane, wyłączane, każde, każde gniazdo sieciowe. I tak to wygląda bardzo z grubsza, słuchajcie. Teraz, y, no mega, jestem mega zadowolony i już nie mogę się doczekać, kiedy, y, będę mógł pokorzystać w terenie z tego. Malutkie, bardzo pojemne urządzenie. Zdecydowałem się właśnie na tą większą pojemność, ponieważ, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, myślę nieco dalej perspektywicznie. Póki co jeszcze nie dokupuję solara, ponieważ koszt solara do, do tego typu banków to jest koszt około półtora tysiąca złotych. Mm, więc na razie już budżety mi na to nie pozwalają. Ale to mówię, to jest przyszłościowe. Gdybym teraz kupił małego powerbanka z-, razem z solarem, podejrzewam, że szybko bym stwierdził, że no, przydałby się trochę ten większy powerbank, który umożliwi stabilniejsze jakby, stabilniejsze, stabilniejszą pracę, rzadsze ko-, korzystanie z, z, z funkcji ładowania. Można po prostu brać ten prąd, nie trzeba tak często go ładować. Co się też prze, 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 jakby przerzuca na, na samą żywotność urządzenia, bo ma tam oczywiście każde urządzenie, każda bateria ma określoną ilość cykli rozładowania i ładowania. Tu jest bodajże pięćset, nie wiem, strzelam troszkę.
Z takich danych technicznych to waży siedem przecinek siedem kilograma <clears throat> i oglądałem różne testy i tym małym dziadostwem można zasilać takie sprzęty jak, jak wiertarki udarowe, jak odkurzacze przemysłowe, spokojnie lodówkę się podłączy w domu, telewizor, laptopa, wszystko, wszystko generalnie z tego można jakby czerpać. Normalnie w sklepach kosztuje ponad trzy tysiące złotych, trzy tysiące z hakiem, trzy tysiące sto. Natomiast ja znalazłem ofertę, gdzie nowiutki sprzęt na gwarancji kupiłem za dwa i pół tysiąca, <clears throat> czyli pięćset złotych ponad taniej niż, niż u konkurencji. Dlatego wrzucę Wam, gdybyście byli zainteresowani, wrzucę Wam pod spodem link do, do tego produktu. Nie jest to żaden referencyjny link. Jak mu wspominałem, ja nic z tego nie mam korzyści, po prostu dzielę się z Wami takim fajnym odkryciem, że można dużo taniej kupić. O większości Wam powiedziałem, długo nie będę gadał, bo taki gadany film jest po prostu nudny. Chciałem się podzielić z Wami po prostu koniecznie tym, co, tym na co się zdecydowałem i co mam. Czyli po prostu mega, mega powerbank, dzięki któremu będę niezależny, będę mógł pracować stabilnie z terenu, nawet odpalić sobie laptopa, żeby obrobić jakieś zdjęcia na bieżąco. Może obejrzeć też materiał, posegregować, wiadomo, praca w terenie do tej pory moja wyglądała tak, że gromadziłem wszystko na kartach, na kartach tylko S D do aparatu i dopiero później po, po dwóch, trzech dniach, czterech, jak wracałem do domu, wszystko zgrywałem dopiero i segregowałem. A tak zawsze wieczorami siedziałem po prostu, e, nieraz nudząc się, czy oglądając jakieś głupoty z komórki, bo, bo na dworze padał deszcz albo cięły komary. A teraz po prostu będę mógł się rozłożyć się ze sprzętem i już po prostu coś działać dla Was. Dobra, to by było tyle. Chciałem znaleźć jeszcze koniecznie tą moc. I słuchajcie, no tak jak, jak mówiłem właśnie, żywotność akumulatora to jest pięćset, pięćset cykli ładowania do poziomu osiemdziesiąt procent i moc, jaką generuje po, te, z portów wyjściowych tych na wtyczkę normalnie, to jest sześćset watów, gdzie przepływ jest tysiąc dwieście watów, no, czyli urządzenia pięćset sześćset watowe nawet możemy podłączać i, i to powinno udźwignąć wszystko.
Mega, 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 mega. I ogólnie bardzo dobre ma oceny ten produkt. Cieszę się, że w końcu zdecydowałem się jednak na to niż na Jackery, bo Jackery pod względem ładowania, czasu ładowania był bardzo wolny. Dziwne to jest właśnie, ale być może jest to kwestia użytych technologii. Ta technologia właśnie nazywa się, jak ona się tu nazywała? Extreme zero przecinek osiemdziesiąt procent w jedną godzinę. Dobra, szybko zajrzymy sobie do kabelków, ja już Was nie trzymam. Gdzie ja to odłożyłem? Tutaj odłożyłem. Zobaczmy, co mamy w okablowaniu. A w okablowaniu mamy, mamy, mamy instrukcję oczywiście, warto poczytać. Kabel do ładowania banko z sieci. Kabel właśnie ten taki, jak widzicie, e, bardzo popularne wtyczki, nie wiem jak one się fachowo nazywają. Mamy też jakieś śrubki i jakiś kluczyk, być może... Uff. Nie wiem w sumie po co, on ma gumowane nóżki w ogóle. Więc nie ma ryzyka, że się ześlizgnie. I tu mamy okablowanie do wejścia zapalniczki i to jest ten taki solarny. I tu mamy też podłączenie do solara chyba. Solarnych kabli jeszcze nie znam, ale poznam. Dobra, słuchajcie, ja już nie ściemniam dłużej. Dzięki wielkie za oglądanie dzisiaj ze mną tego fantastycznego sprzętu. Z ogłoszeń parafialnych w niedzielę, w niedzielę nie będzie filmu na kanale, ponieważ jest właśnie teraz. Ja na długi weekend wyjeżdżam do rodzinki i tam na działce w garażu będę budował platformę pod łóżko, z czego też zrobię dla Was jakiś materiał na pewno. I a propos łóżka, jeszcze zamówiłem już materac pod wymiar. Wymiar materaca to będzie sto siedemdziesiąt pięć centymetrów długi i siedemdziesiąt pięć centymetrów szeroki, dziesięć centymetrów gruby. Materac pod wymiar z Allegro. Znalazłem firmę, która docina po prostu piankę. I z osobnej aukcji domówiłem sobie pokrowiec, taki szary, odporny na zabrudzenia pokrowiec na, na ten materac. Pokrowiec jest troszkę większy, bo ma sto osiemdziesiąt na osiemdziesiąt, czyli pięć centymetrów zapasu z każdej strony, natomiast myślę, że nie, nie stanowi to różnicy. Może dzięki temu też będzie łatwiej go zakładać i zdejmować.
I czekam obecnie na przesyłki właśnie materaca i pokrowca. Stacja załatwiona. W weekend długi buduję platformę i powoli ogarniam resztę spraw. Dobra, dzięki, słuchajcie. Pamiętajcie o tym, że zapraszam Was do odwiedzenia mojego Patronite'a, dzięki któremu będzie możliwe realizowanie większej ilości podróży plenerów. E, jeśli oczywiście będzie się to mm, rozwijać w jakimś fajnym kierunku. Zapraszam jak zwykle do komentowania, jakiegoś lajka dla, dla algorytmów i dla mnie, że obejrzeliście. E, piszcie w komentarzach, co myślicie o moich pomysłach. Z chęcią zawsze dyskutuję, odpowiadam na każdy komentarz. Trzymajcie się. Hej i do następnego.